Kupno jest tylko i wyłącznie zapalone.
Słuchaj, jeszcze mam pytanie, bo prawdopodobnie według co jest lista, to niby odwrotnie jest przyczepione tam
No ale tak były porobione strzałki, nie nasza wina na ten, to się zorientujecie.
Wszystkich tutaj filmujesz?
Tak.
Humoru, dobrej zabawy. Zanim jednak przekażę głos gościom naszego wieczoru, pozwólcie Państwo, że przedstawię Wam sprawców dzisiejszego zamieszania. Panią Agnieszkę Nowak, pana Alfreda Materna. To ich upór i konsekwencja w działaniu sprawiają, iż popełniają tego typu imprezy, wyrażając nadzieję na dostarczenie Państwu polonijnej rozrywki na obczyźnie. Podziękujmy im za to. A teraz zapraszam Państwa na występ naszego pierwszego gościa, któremu najwyraźniej spodobała się belgijska publiczność, ponieważ będzie to już jego kolejny występ. Przed Państwem Jacek Ziobro.
Widzę, słuchajcie, to byłem półtora roku temu, kto był tam wtedy?
To Państwu już dziękujemy. To, to stare było dobre. No to, nie, słuchajcie, przygotowałem parę specjalnie nowych rzeczy tutaj, specjalnie dla was. E, może zacznę tak, żeby było, że ja jestem w temacie. E, to bonjour. Co? Po, po francusku? Co? To nie tak? Słuchajcie, nie, nie, nie. Dlaczego powiedziałem? Bo jeszcze oprócz bonjour znam ten y, Louis de Funès po francusku. Co to jest Louis de Funès po polsku? No? Kto zgadnie, ma u mnie wejście za darmo do toalety do końca dzisiejszej imprezy. To bardzo się cieszę z tego powodu. Słuchajcie, dzisiaj poszedłem na taki spacer tutaj, zobaczcie, jak to wygląda, jacy tu wszyscy są wyluzowani. To jest szok, mam takiego znajomego, który mi powiedział, że w Polsce też się zaczynają luzować, wiecie? Naprawdę, zaczynają się luzować. Kolega mówi, że ma takiego szesnastoletniego syna i mówi, słuchaj, miał taki ten, taką saszetkę nam miał, z takim białym proszkiem, nie? No to mówię, cholera, piętnaście lat już. Mówię, no to wciągnąłem, ale całe szczęście nic. Ale mówię, dobra, to mi się pomyliło, ale dlaczego taki mały pały, to, to, dlaczego takie małe, nie? Mówię, wciągnę na drugą dziurkę, bo nie chce mi się wierzyć, nie? Wciągnąłem na drugą dziurkę i stara dzwoni do tego, puka do tego, do yy, drzwi łazienki. Ja mówię, kobito, daj spokój, golę się. A ona, trzy dni? Nie wiem, jak to u was jest.